Siemanko widzowie, z tej strony Kacper i dzisiaj będziemy grali Bloons TD Battles 2 z Szymkiem, Random Bonanza Witchfire i wybrało nam Etiena jak na razie, bohatera.
Ach, chłopie.
Dobra, co będzie jako trzecie? Ice Monkey.
Gdyby nam super mapkę wydało.
Ice Monkey.
Ale niestety.
Mogło być lepiej, ale nie jest najgorzej.
Czekaj, my mamy takie same, tak?
No tak.
Dobra. Czyli równa szansa.
No nie wiem, zależy jak umiesz grać.
Oczywiście
Zależy jak grasz.
od razu tego bombiczka dajemy. Teraz tego shurikenowca.
Tam tak. To jest bumerang, nie shurikenowiec.
Dobra, jak tą mapkę się ulepszało?
Wysyłam ci balony.
O chłopie. No to mam lipsztyk.
Ty lepiej poszedłeś niż ja. Chyba.
Ty no bez kitu.
Nie, ja lepiej. Jednak.
Nie no, tak samo lecimy. Według mnie.
No nie, nie takie za mną ulepszenia.
Chodzi mi, że tak samo dobrze mamy. Ice Monkey. Brum. Bank. I co tu jeszcze może być? Może to. Pyk. Dobra. No gościu, ty tam wala, nie tu. A nie, o tak o stoisz. Ja pier...
Co?
O tego jeszcze nie postawiłem. Siema. Alchemist.
No stawiaj, stawiaj jak tam chcesz.
Dobra, pyk, pyk. Dobra. Jest na razie git. Ja mam muzik.
No właśnie słabo poszedł. Słabo poszedłeś.
Ja bym w sumie o tą selną gdzieś indziej postawił.
Ja też bym man to selnął.
Tu. Czekaj, jeden, tak, dobra. Przez przypadek selnąłem, jestem D.
Bang, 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 bang.
Nie, kurde. Dobra, trudno.
Dobra.
Mam 0 kasy równo.
Aha. A ja 602.
A ja 3000.
No, na razie luzik. Na razie luzik.
O kurde. Ty dobrze to postawiłeś.
No, widzisz, jak ja mądry? Ja chłopie powinienem już do trzeciej klasy iść, bo ja wiem, ile to jest pierwiastek z 9.
Dobra, a tabliczkę mnożenia umiesz.
Mnożenia nie umiem. A więc tak. Sobie wezmę, nie wiem, na przykład 3 razy 6. 6, czyli 6 razy 2, 12.
No daj.
24.
Jakie kur 24, 18?
Tak.
No 12 dodać 6. Ty liczyć nie umiesz.
Chłopie, ja dałem... Czekaj, ja dałem 3 razy 6.
No tak, czyli 3 szóstki. 6 dodać 6 to 12 i jeszcze dodać 6 to 18.
Moje obliczenia jakoś źle wyszły po prostu.
No po prostu źle obliczyłeś.
Co? Czekaj, ja na chwileczkę zapomnę.
I chyba permacharge'a sobie zrobię. Zrobię chyba pod moje ulubione drzewko jednak. Kurde. Czyli tak. Troszkę lekką mu oporkę dam.
Mało ma HP. Ej, w sumie jestem debilem. Mogłem to raz ulepszyć.
Jestem.
Dobra. Ty źle ulepszyłeś Ice Monkey, tak szczerze.
Nie, ale nic na razie lecę.
Czekaj.
Czyli to do ciebie poszło. Ojej.
To jest to.
Pyk.
Dobra.
Ile masz hajsu?
40 tysięcy.
Ja 10 tysięcy mniej.
Ej, co ty tak słabo?
Oj! No. Mi nic przecież nie przeszło, widziałem.
Dobra. Widzowie, widzimy się w następnej rundzie.
Co? Okej.
Dobra, widzowie, już jesteśmy. Wylosowało nam takiego bohatera i teraz małpki nam losuje.
Proszę nie super małpkę będę.
Super małpka. Nie.
Gówno nam dało, lipsztyk mamy.
Nie, jest dobre. Ja pamiętam, jak kiedyś grałem farmami, to to było tak broken.
Hello.
Te farmy były kiedyś tak broken. Kiedyś, kiedy nimi grałem.
Czekaj, to jest Dusty the Snowman.
Hello, Bozo. Druid, jak to się, chłopie, ulepszało?
No, przypomnij sobie.
Jak to się ulepszało?
Przypomnij sobie.
Ja... Ale chłopie, ja rok nie grałem.
A co to jest?
Ja rok nie grałem.
No i no to co? Przypomnij sobie. Ja też dawno nie grałem w miarę.
Ja. Dobra, to...
No, faktycznie to było tak broken.
Może dobrze ulepszyłem, może nie, nie wiem. Tak. Siema, jestem farmer. Ice Monkey. Czyli pewnie tak i tak trzeba ulepszyć, tak?
Nie wiem, ja ci nie powiem. Ej, w sumie? Jestem głupi. Ale te farmy to były kiedyś tak broken. Może nadal są. Chyba.
Chyba dobrze ulepszyłem. Chłopie, ja więcej zarabiam od ciebie.
Bo ty źle. Ale ja szybciej. Albo jednak nie.
No i tak samo teraz mamy. Może troszkę baloników ci dam.
Ej, pamiętaj, że ty też sobie to wysyłasz.
Wiem, wiem. No ja sobie dam radę, chłopie.
Ja też sobie.
Widzisz? O kurde! O kurde!
Mówiłaś, że sobie dasz radę.
Coś?
Mi nic nie przeszło, a tobie przeszło.
Coś źle, chłopie, zrobiłem. Pyk, pyk. Bang.
I w końcu jak ja ulepszyłem tego.
O chłopie, ty już masz dwa. O ty skubańcu. Czekaj. No tam, tak, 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 pyk. Dobra.
Źle ulepszyłeś.
Nie, źle zrobiłem to cel.
Ja mam już 3.
Tak? Źle. Nara. Czyli jak?
Banan ci... Farmer ci teraz nie jest potrzebny.
No źle. No to jak ja mam to zrobić?
Poddolne.
Co?
Ty ulepszasz podgórne, a nie poddolne. To poddolne trzeba.
Dolne i ten. I co?
No i dolne, no i dolne. No i środek. I teraz to jest tak broken.
Ty patrz, mi się to jakby mieści.
Ja z jednej farmy dostaję po 400.
Dobra. Chłopie, ale to jest broken.
No, to jest mega broken.
Chłopie, czemu Bloons TD Battles to zrobiło?
Ej, my nie mamy chyba nic na kamo. My nic na kamo balony chyba nie mamy.
Chłopie, to jest zbyt broken.
No wiem, to jest mega broken.
Ultra Sigma, ultra broken. A ja to źle mam zrobione, czekaj, czekaj.
Ja dostaję... No dokładnie. No, ty masz to źle.
Halo, bomba, co tu się odpier...
Ej, wiesz,
I to też, to też.
że ja z jednego dostaję po 400 kasy?
Mhm. Bo źle to zrobiłem znowu.
No dobrze, dobrze teraz.
A, 400 dostaję.
No ja dostaję z pięciu moich po 400. Jedno.
Dobra. Ja dostaję, chłopie, 900.
O kurde, ty masz problem.
Ty bez kitu, mam problem. Szybko, szybko. Dobra, uratowałem to, jestem Sigmą.
Bo przestałem ci wysyłać.
Czemu ty mi to robisz?
<laughs>
Dobra, jest git, jest git.
Dawaj mi kasę i żyćko.
Gościu, zobacz, jak to leci. Zobacz, jak to hajsiwo leci.
Ej, czemu to mi nie daje?
A zobacz sobie u mnie.
Collect all.
I to ci dało całą kasę, która tam była w środku.
Ja poczekam, aż tu będzie nie.
Ej, wiesz, że ty to źle zrobiłeś, ulepszyłeś?
No wiem. Poczekaj.
No wow.
Tak.
Ej, my mamy coś na kamo? Nie, no mamy. Ja rozwaliłem. Mamy Ice Monkey na kamo, okej.
Dobra, gościu. Najlepiej na świecie to zrobiłem.
Ej, ty to zrobiłeś najgorzej.
Pyk.
Weź se ulepsz Ice Monkey poddolne.
Ice Monkey.
Poddolne.
O. Ale stary.
Postaw nowe i na poddolne. Postaw nowe i poddolne.
Czekaj, bo ja chłopie druida walę. Pyk. I dolno.
Dobra, i teraz masz kamo balony.
Dobra, gościu, jak ja to dobrze ogarnąłem.
O kurde.
Ile mi się tu sypie tego?
No.
Chłopie, ja już mam 70 tysięcy. Czekaj. Pyk! Stary, ja tą jedną mam na maksa już. No. Nie, to jest niemożliwe.
To jest możliwe, ja tam widziałem balony.
Ja miałem najlepsze na świecie rzeczy, gościu.
Ale ty nie widziałeś takich jednych balonów.
Ale dobra.
Dobra widzowie, widzimy się w następnej rundzie. Dobra widzowie, już jesteśmy i nam losuje bohatera. Taki nam dropnął. Nie najgorszy.
Proszę, super małpka. Albo ten, albo te drzewo.
Ice Monkey znowu.
Proszę, proszę, proszę. No dobre, dobre, dobre nam dało, dobre.
No dobra, dobra. Nie jest źle.
No nieźle. Dobra.
Ciebie na początek daję.
Oczywiście to ma... Pyk, może tu dam druida. Pyk, pyk, pyk. Dobra. Tak sobie walnę. I teraz...
Daję.
A ja ciebie daję.
Ej, stary, czemu ja tego chłopa ten w tym samolocie jakby nie mogę postawić? Aha, bo go się tylko na wodzie da postawić.
To jest łódź podwodna i ty chciałeś go na lądzie postawić?
Ale chłopie,
Dobra, nieważne.
ja nie wiedziałem, że to jest łódź pod wodą.
Nieważne.
Dobra. Może Ice Monkey. O chłopie, mam lipsztyk. Znaczy, no mam taki trochę lipsztyk.
I kurde, lipsztyk.
Mogę powiedzieć. Troszkę lipsztyk. Teraz może od tego bym se walnął. I ten. Inaczej ulepszył. Pyk, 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 pyk.
Kurde, ty już tam z Ice Monkey lecisz.
Chłopie, ja ostro lecę.
Ja też lecę ostro.
No. Twin triple dance.
Ej, ja...
Pyk, pyk, pyk.
O kurde.
Dobra.
Widzowie, teraz będzie mnie inaczej słychać. Tak po prostu. Nie wiem, co się stało. Ale...
Jakoś to mieści, o chłopie. Ja sobie po prostu kilka daję i ten. I każdy inaczej to robię.
Ej, ale czemu ty postawiłeś na środku łódź podwodną? Przez to masz mniej miejsca na inne łodzie.
Nie. Ty no bez kitu. No. Na przykład target tutaj. Dobra, chłopie, zajebisty target. Lecimy!
Dam jeszcze to. On mi chyba daje kasę. Znaczy raczej daje kasę. Jego umiejętnością. Dobra, dam.
Ja ci... Dobra. No to zero problemów jest na razie.
Ciekawe, czy takie zero.
No, ale ja to mega mocno zrobiłem.
Ty jeszcze nie ulepszyłeś tego? Aha.
Dobra. Ice Monkey, tak? Dobra. Na razie jest gites. Gites bombones.
Dostałem od niego 2000, dobra. On jest cały...
Dobra, taki lekki spamik nie zaszkodzi. No, tylko leciutki spamik. Co tam ci to zrobi?
Tobie przeszedł jeden balon.
O kurczę. 3 HP straciłem, czyli moja połowa. Bardzo dużo straciłem całe HP.
Ja nie mogę.
Raz, dwa, trzy. O tak o, ale to ci nic nie zaszkodziło.
No nie. U mnie się to nawet nie pojawiło.
I believe butterfly.
Ciebie sprzedam.
Jep, jep.
Daj mi kasę. Postawię to.
Pyk.
Łódź powodna.
Dobra, gościu. Ja jestem nie do pokonania.
Tak, on strasznie tym spami. Czekaj, ty jesteś poddolne, oni podśrodkowe. Dobra. <clears throat> Dobra, 2000 od niego to... Chyba to kupię, żeby mieć żebym wykrywał kamu w razie czego.
Jak ci się tu trzy łodzie zmieściły?
4.
Aha. Tego może sobie selnę.
To kosztuje 30 tysięcy.
3.
Oho.
No i tam nic mi nie zaszkodzi. O chłopie, ale mocnego lasera dałem.
No dałeś se mocnego i zginąłeś.
O,
Od siebie.
dobra, już kończymy.
Dobra widzowie, to by było na tyle, więc trzymajcie się, nara.